Międzyprzedszkolny Przegląd Twórczości Teatralnej odbywa się w Kołobrzegu już od 22 lat. Tegorocznym organizatorem było Przedszkole Miejskie nr 2.
To już 22. Międzyprzedszkolny Przegląd Twórczości Teatralnej pod hasłem Europejskie bajanie, bajki i baśnie. Występuje 8 przedszkoli, są to wszystkie miejskie przedszkola z Kołobrzegu. Występuje około 120 dzieci.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z wami jest weselej, ruszymy razem w pieje, a w dziejach i Dobrowa przygoda już się chowa.
Oto bajka. Pewna kaczka zniosła jajka. Wszystkie jajka doglądała, czule przytulała. Pewnego dnia sąsiadka kwoka do niej zawitała. Troszkę zielonej trawki dla niej nazrywała. Obejrzeć jajeczka chciała.
Nie biurek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja złe się tak.
Już przyjechała cała drużyna, mówią, że je wnet na obiad szpinak, o tym szpinaku silni jak ryj, zrobią co trzeba, raz, dwa i trzy.
Repertuar na dzisiejszy występ dobierali nauczyciele. Każde z przedszkoli przedstawiło baśń lub bajkę z innego kraju.